Nice. Została tylko Jill. Jak nie mają Unbreakable, to wszyscy będą leżeć. O Jezu. RPD. Iż. To będzie ciężko zrobić. Ale pogonimy Jill, chociaż powinien raczej skupić się na stawianiu trapów. Tam mi robią gena? Robią mi. Wingnę. Tam. Jedna paleta mniej. I to jest Volga z tego? To jest Volga z... Jezu, jak się ten team nazywał? Ostatnio żeśmy grali na ten team. Już zapomniałem nazwy. To jest comp player. On mi wejdzie w tego trapa. Będą krzyczeć, trudno. Dead Hard. Dobra. Ja zamierzałem to zrobić, żeby złożył tego DH'a. Ciebie uderzymy. Ktoś wbiegł we mnie, chłopie. Dobra, nie wejdzie mi w tego trapa. Rzucisz mi paletę, prawda? Rzuci. Dobra, kolejna paleta. Okej. Czemu ty nie wszedłeś w tego trapa? Za daleko go niby postawiłem? Masz Dead Hard. Już mogę wyczekiwać, no. No. Dawaj. No, odpal tego Naeda. Odpal tego Naeda. Dobra, to zaczniemy już. Będzie miał od nowa Dead Hard, więc... Dead Hard. Ja ją od razu zrzuci. Wezmę trapa i go zostawię. O, nice. Tam wstał. Ty robisz? Przecież nie dobiegniesz.
Tego powiesimy. Biorę tego trapa i postawię. Dobra. Kolejny leży. Dobra. Ty nie wejdziesz. Nice. Została tylko Jill. Jak nie mają Unbreakable, to wszyscy będą leżeć. O Jezu, czemu ja ją zgubiłem teraz? Ty masz Dead Hard, o ile nie mają Bait. Dobra. GG. I co, 4K na RPD, na Baby Trappera. Comp playerem, o ile mi się nie ściągnie. O ile ja ich w ogóle wszystkich doniosę, bo oni tu są w trójkę. Dobra. Jeff nie żyje. 4K na RPD, Baby Trapperem. Chyba nic nie będą chcieli dać, prawda? Tylko Jeff został. Dobrze, dobra. Zobaczymy jeszcze, jak w drugim meczu pójdzie. Widzę, że dzisiaj mi niezłe mapy dobiera. Obie zamknięte. Naprawdę. Ja biorę szary offering na mgłę. Jeden trap. Ja, że za blisko tego nie postawią. O! Ledwo co wszedł ten hit. Paleta. Okno. Nie masz okna. Masz tą paletę. Jej poszła. Jake się sam władował. No. Ją podniosę. Powieszę. Trochę dziwna sytuacja się stała. Ale dobra.
Rzuć. Rzuć. Mówiłem, rzuć. Jake się znowu ładował w trapach. Nawet specjalnie nie próbuję, żeby oni tam wchodzili w te trapy. Dobra, to zrzucisz, prawda? Rzucisz. Ja sobie to teraz kopnął. Zdizarmowali mi do tego trapa. Ja zrąbałem, ale specjalnie tak zrobiłem. Żeby myśleli, że jestem strasznie głupi, no bo kto normalny wchodzi w palety, prawda? Okej. Swinguję, jak debil. Hop, paleta, ona mi wejdzie w tego trapa. To już będę musiał ją podnieść. Mam 3 trapy. Chciałbym je porozstawiać najlepiej. Wy mi się tej palety pozbyliście? Chyba nie. Ten Jake mi cały czas wchodzi w te trapy. On mi wejdzie w tego trapa. Nie mogę. Do tego trapa stawić jeszcze raz. Czemu wy cały czas wchodzicie w te trapy? Ja tego nie rozumiem. O ile jak ja normalnie gram traperem, to próbuję się starać. Teraz obejdę specjalnie, żeby mu dać wyjść. Szczerze, jestem słabym aktorem. A oni też mi się ładują w te wszystkie trapy. Po kolei. Nie powinienem mieć 4 haków, tylko jeden max. Ale oni mi tak biegną w te trapy, że to jest dramat. Dobra, mamy Noeda. Teraz trzeba będzie już normalnie się spieszyć. Raz. O, wszyscy są w terrorze. Mam wyjście. Problem jest taki, że teraz mi... Okej. Dwight nie wie, że tam jest trap. Hop. Jest Jake. Bo wiecie co zrobię? A, dobra, nieważne. Dwight mi pomógł. A, Jake na Noedzie siedzi. Zawrócił.
I leżysz. GG. Nie wiem, ale dzisiaj to mam normalnie szczęście jedno, że ci ludzie mi wchodzą w te trapy. Jak zazwyczaj gram traperem, to mi wchodzą, nie wiem, dwa trapy na mecz. A i tu jest Jon. Dobra. GG. Także no, tak jak wyglądał Baby Trapper. Miał farta, że dwa razy dostałem zamkniętą mapę. Przecież Trapper nie jest aż tak dobry na zamkniętych mapach. Good acting. Thank you. <laughs>